Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam do was prośbę. Chciałbym, żebyście wysłali mi może jakiś podarunek, a po drugie dodali mnie do znajomych. Nick będzie w opisie, w sumie to niedużo, a dla mnie dużo, bo no skiny mam, ale jednak nie dostałem jeszcze żadnego podarunku od nikogo, uwierzcie. Więc jeśli macie Fortnite'a, to bardzo proszę o ten podarunek. Wiem, że może 11 osób to niedużo i w sumie mało, ale mam nadzieję, że ktoś jednak się skusi. To chyba tyle w tym odcinku. W sumie nie odcinku, tylko prośbie, ale do zobaczenia w następnych odcinkach. A jeszcze chciałbym wspomnieć, że będę trochę teraz regularniej nagrywał, bo wiem, że no chyba tamten film był 3 dni temu dopiero. Będę starał się trochę bardziej regularnie nagrywać po prostu. No ale też nie mogę obiecywać, bo wiecie, jak to jest. Dobra, to już tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Hej, cześć. Pa. Czekajcie, muszę to wyciągnąć.